Cześć, tu Marta.
I Tomek.
Pół roku temu postanowiliśmy zawiesić swoje dotychczasowe czynności w Warszawie i wyruszyliśmy na drugi koniec świata, do Australii.
Po trzydziestu sześciu godzinach w podróży wylądowaliśmy w Sydney. Jednak nie byliśmy tam zbyt długo. Po dwóch tygodniach pobytu w mieście dostaliśmy pracę w tropikalnej części Australii i w ten oto piękny sposób znaleźliśmy się na Hamilton Island w stanie Queensland.
Spędziliśmy tam cztery miesiące i w tym czasie pracowaliśmy, podróżowaliśmy, zwiedzaliśmy wyspę i okolice.
Dzisiaj pokażemy Wam samą wyspę oraz atrakcje, jakie można na niej znaleźć. Zapraszamy.
Hamilton Island oddalone jest od Sydney o około dwa tysiące kilometrów. Podróż samolotem zajęła nam dwie i pół godziny, co na australijskie warunki jest całkiem niezłym wynikiem. Można też dopłynąć do niej statkiem, który odpływa z Airlie Beach, najbliżej położonej miejscowości lądowej. Hamo, bo taka nazwa funkcjonuje wśród mieszkańców, jest prywatną, jedną z siedemdziesięciu czterech wysp archipelagu Whitsunday na Morzu Koralowym i jedyną, na której znajduje się lotnisko.
Jest też największą zamieszkałą wyspą tego archipelagu. Na stałe mieszka tu około dwóch tysięcy osób i są to głównie pracownicy wyspy. Podejrzewamy, że drugie tyle stanowią turyści. Przez długi czas byliśmy tam jedynymi Polakami. Cała wyspa ma powierzchnię pięciu kilometrów kwadratowych, więc przez cztery miesiące poznaliśmy ją praktycznie na wylot.
Dzieli się na dwie części. Kurortową, gdzie znajdziecie mnóstwo hoteli, bungalowów, restauracji i turystów. I tą bardziej dziką, niezabudowaną, pełną pieszych szlaków, gdzie ludzi nie ma prawie wcale. Dla nas, jako że nie jesteśmy fanami turystycznych kurortów, ta druga część była bardzo fajną odskocznią.
Jako pierwszy szlak wybraliśmy drogę na Coral Cove, plaży z drewnianą huśtawką ukrytej po drugiej stronie buszu. Dobry nowy dzień. Dzisiaj mamy... Co my mamy? Drugi dzisiaj dzień naszego wolnego. Wybieramy się na taką trasę, żeby przejść właściwie wszystkie takie punkty widokowe główne.
Właściwie pół wyspy.
Właściwie pół wyspy, dokładnie.
Tak.
I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zaczynamy od Coral Cove, potem do Escape Beach i zobaczymy, czy starczy siły, żeby coś dalej pozwiedzać.
Tak, plan A był taki, żeby wstać rano i pójść na Coral Cove wtedy, kiedy będzie jeszcze przypływ. Ale plan A nie wypalił, bo nie wstaliśmy rano, <laughs> więc, e, więc robimy plan B i idziemy wtedy, kiedy spokojnie się wyspaliśmy, zjedliśmy śniadanko i jest godzina...
Wyszło jak wyszło.
Która jest godzina? dziesiąta trzydzieści, odpływ się zaczyna, no ale cóż, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Po drodze nie spotkaliśmy żadnego innego piechura, za to minęła nas wycieczka na kładach. To nie fair.
Jest to jedna z atrakcji, jaką oferuje wyspa. Nie ukrywamy, że w tamtym momencie trochę im zazdrościliśmy, bo szlak mimo nie tak wielkich przewyższeń, ale przez upał i wi- dużą wilgotność powietrza był naprawdę męczący.
Aby dojść do Coral Cove, trzeba przejść przez górę, z której rozpościerają się przepiękne widoki na okoliczne wysepki. No i pod koniec szlaku, gdzieś między gąszczem buszu, prześwitywała nam też plaża.
Save you in my memory. Have a place somewhere in the heart. I'm trying to fill it with the stars. I don't feel like I am I. Every time I ask myself why, why, why. Now my heart is turned to be. Save you in my memory, save you in my memory.
Dotarliśmy już na Coral Cove, to jest nasz pierwszy przystanek. Za nami pięknie rozciągająca się woda. Czekajcie chwilę. Piękna zatoczka, cisza, spokój, nikogo nie ma. Ciężko jest tu dotrzeć, trzeba przedrzeć się przez górę, trzeba przejść, jest taka droga szutrowa, trochę bardziej techniczna niż turystyczna. Po drodze mijaliśmy bagi cztery na cztery. O, one są tu w stanie dojechać, ale jak się chce samemu dojść, no to jest zdecydowanie ciężej. I może dlatego jest tu tak mało ludzi.
A z kolei plaża przy resortach, jest, która jest najbardziej popularna, jest też największa, ale no są tam może nie tłumy, nie jest jak w Łebie czy w Kołobrzegu, ale jednak jest tam bardzo dużo ludzi. A z kolei tutaj totalnie pusto i to akurat dla nas jest super.
Czas się trochę nacieszyć po tym wszystkim, po tej całej drodze. Można w końcu sobie trochę popływać, odpocząć, także my zaraz wskakujemy do wody i trzeba się schłodzić.
Jest to też plaża, a właściwie wybrzeże, woda, która jest uznawana za najlepsza do snorklingu. Z jednej strony dlatego, że właśnie nie ma tu ludzi, więc e, wszystkie żyjątka się nie boją i najwięcej ciekawych rzeczy można zobaczyć.
Jest teraz odpływ, więc trochę lepiej jest to wszystko widać, dlatego że większość rzeczy jest po prostu bliżej tafli wody i dlatego łatwiej jest to wszystko zobaczyć, a zwierzęta, tak jak Marta mówiła, no po prostu się nie boją, jest tu zbyt mało ludzi, żeby te zwierzęta się bały.
Tak, nawet jak chodzi się tak do kostek po brzegu, to można, to rybki po prostu pływają między stopami, to jest śmieszne doświadczenie, bo są też nawet takie duże ryby, takie wielkie płaszczki na przykład mogą gdzieś tam metr przed nami gdzieś uciec, albo krabiki.
<laughs> Tak, ostatnio się właśnie przestraszyła Marta i sprzed nóg piasek uciekł, a się okazało, że płaszczka była zakopana tuż przy samej tafli wodzie.
Tak, <laughs> a to była taka konkret płaszczka z takim wielkim ogonem. Takie małe kraby sobie chodzą, oczywiście muszelki wszystkie się ruszają.
Więc no fajnie, fajne doświadczenie bardzo, jak e, piasek się rusza.
Kolejne miejsce, które od początku było na naszej bucket list, to Escape Beach. Plaża znana z urokliwego hamaku zawieszonego pod drzewami i idealnych warunków do snorklowania. Do Escape Beach prowadzą ścieżki ukryte w buszu, jak i prowadzące zboczem z pięknymi widokami. Pierwszym przystankiem jest Saddle Junction, skąd rozchodzą się wszystkie szlaki. O, my jesteśmy tu, a idziemy dzisiaj tu, na Escape Beach i zobaczymy, może starczy czasu, żeby pójść jeszcze tu, South East Head.
Słońce tego dnia nas nie opuszczało, co dawało fajną nadzieję na udane plażowanie, ale też nie ułatwiało nam marszu. Drzewa dawały wytchnienie w cieniu, ale też blokowały dostęp wiatru znad oceanu. Jednym słowem, można było przyjemnie się zmęczyć. Gdy doszliśmy do Escape Beach, naszym oczom ukazała się urokliwa zatoczka z piękną turkusową wodą i niewielką plażą, na której nie było zupełnie nikogo. Byliśmy tam jednak dzień po konkretnej ulewie, więc woda nie była na tyle przezroczysta, żeby swobodnie w niej snorklować, a plaża okazała się bardzo kamienista. Więc zrezygnowaliśmy z plażowania i poszliśmy rozejrzeć się po okolicy.
Znaleźliśmy wydeptany szlak, który nie był zaznaczony na mapie, ale wydawał się dobrze przygotowany i zabezpieczony, więc musieliśmy zobaczyć, dokąd prowadzi. A jednak nie poszliśmy na Coral Cove. W drodze na Coral Cove znaleźliśmy jeszcze jedną taką...
Ścieżkę. I stwierdziliśmy, że trzeba zobaczyć, dokąd prowadzi.
Nie.
Szczególnie, że była taka raczej nieuczęszczana. No generalnie ta okolica wyspy jest mało uczęszczana.
Mało tu jest ludzi z racji tego, że jest daleko i po prostu trzeba no koło godzinki iść, żeby się tu dostać.
No.
No i postanowiliśmy pójść tą ścieżką i doprowadziła nas ona do super miejscówki skalistej, jakieś dziesięć metrów nad wodą, z super miejscem do obserwowania żółwi, które przepływają w okolicy.
No, spędziliśmy tu jakąś godzinę, siedząc sobie na brzegu kamienia i obserwowaliśmy pływające żółwie. Ekstra. No, także okazuje się, że dwie plaże w jeden dzień to dla nas za dużo.
Najbardziej popularnym szlakiem, na którym zazwyczaj już można kogoś spotkać, jest trasa na najwyższy szczyt wyspy, czyli Passage Peak. Rozpościera się z niego piękna panorama archipelagu, a dla rannych ptaszków jest to idealne miejsce na oglądanie wschodów słońca.
Kolejnym szczytem, na który wdrapaliśmy się po ciemku w nadziei na złapanie pierwszych promieni słońca, jest Resort Lookout. Niestety chmury zasłoniły większość widoku.
Na wyspie znajdują się też dwa główne centra wycieczkowe oferujące mnóstwo atrakcji. Opowiemy Wam o kilku, z których skorzystaliśmy i zdecydowanie nie żałujemy.
W sąsiedztwie Hamo leży wyspa Whitsunday z jedną z najpiękniejszych plaż Australii, Whitehaven Beach. Można się na nią dostać jedynie helikopterem, hydroplanem lub statkiem. Dlaczego nie wpław czy kajakiem, skoro jest tak blisko? Bo to Australia. W tych wodach niestety pływają rekiny. A więc razem z naszą koleżanką Chimaki wybraliśmy pierwszą opcję. Była to dla nas wszystkich podwójna atrakcja, bo nikt z nas nie latał wcześniej helikopterem. Ekscytacja ogromna, do tego martwiliśmy się bardzo o pogodę, bo jakby nie patrzeć, wybraliśmy się tam w środku zimy, więc mogło być różnie. A to jedna z tych atrakcji, których nie powtarza się zbyt często. Na szczęście pogoda dopisała. Było słonecznie, ciepło i przepięknie. Po drodze pilot opowiadał nam o wyspach, które mijaliśmy, ale byliśmy tak podekscytowani całą sytuacją, że niewiele zapamiętaliśmy. Na miejscu pilot rozłożył nam koc, rozstawił parasol i podarował szampana, czego zupełnie się nie spodziewaliśmy, a nawet mieliśmy nasze własne rzeczy przygotowane na piknik. Z tej całej ekscytacji, która nie schodziła z nas do końca, zapomnieliśmy o tym szampanie. Ani go nie wypiliśmy, ani nie zabraliśmy do domu. Przepadł. Na plaży Tomek w końcu mógł odpalić drona, bo Hamilton Island ze względu na lotnisko ma wyłączoną przestrzeń powietrzną dla dronów. Tutaj do lotniska było wystarczająco daleko i udało się zrobić piękne ujęcia z lotu ptaka.
And my heart is tearing me. Save you in my memory, save you in my memory, save you in my memory. Save you in my memory.
Miejsce zachwyca przede wszystkim swoim nietypowym ukształtowaniem terenu. Widzimy jakby plażę rzekę wijącą się w głąb wyspy. Jest to Hill Inlet, oszałamiająca zatoka, w której przypływ zamienia piasek i wodę, tworząc piękną fuzję kolorów. Największe wrażenie i naszym zdaniem najpiękniej wygląda w połowie odpływu, na który właśnie celowaliśmy. Widać wtedy zarówno bielusieńki piasek, jak i przejrzystą turkusową wodę. Godziny przypływów i odpływów można łatwo sprawdzić w aplikacji. Plaża wzdłuż wyspy ciągnie się na siedem kilometrów i należy do najczystszych na świecie. Piasek składa się w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach z krzemionki z obumarłych koralowców, której zawdzięcza swój biały kolor.
W przeciwieństwie do zwykłego piasku, ten na plaży Whitehaven nie zatrzymuje ciepła, dzięki czemu wygodnie jest chodzić boso w upalny dzień. Jest bardzo drobniutki i może uszkodzić sprzęt elektroniczny, taki jak telefony czy aparaty fotograficzne, ale za to można go wykorzystać do czyszczenia biżuterii. Nasza helikopterowa wycieczka trwała tylko trzy godziny i czuliśmy ogromny niedosyt, dlatego po kilku tygodniach wybraliśmy się tam jeszcze raz, tym razem statkiem.
Inną popularną atrakcją, z której skorzystaliśmy, był Reef Slip, ale na to poświęcimy oddzielny odcinek. A jeśli nie chcesz opuszczać Hamo, ale też nie interesują Cię górskie, piesze wycieczki, na wyspie jest jeszcze cała masa możliwości spędzenia czasu. W resortowej części, w pobliżu większości hoteli, mamy najbardziej popularną i największą na Hamiltonie plażę Cat's Eye Beach. Potrafi być na niej całkiem tłoczno, szczególnie podczas wakacji szkolnych, które w Australii są cztery razy w roku, ale gdy odejdziemy kawałek dalej, możemy znaleźć dużo przestrzeni dla siebie. Na Cat's Eye Beach, oprócz uroczych słomianych parasoli i leżaków, znajdziecie wypożyczalnię sprzętu. Można tam wynająć różne rzeczy, od masek i płetw do snorklowania, przez deski do paddleboardingu, windsurfingu, po małe katamarany czy kajaki.
We wschodniej części wyspy mamy port i całe portowe miasteczko. Jest tam kilka butików z markową odzieżą i restauracji, które zadowolą każde podniebienie. Znajdziecie tu między innymi kuchnię włoską, azjatycką, kuchnię fusion oraz fish and chips. Idąc dalej, traficie na piekarnię, aptekę, galerię sztuki i wspomniany wcześniej jedyny sklep spożywczy. W marinie też można wypożyczyć skutery wodne, małe łódeczki dingi i przeżyć niezapomniane przygody na super szybkich speedboatach. Z przystani wypływają katamarany na zachód słońca, snorklowanie na rafie i na okoliczne wyspy. Można też złapać statek płynący na główny ląd, ale trzeba być przygotowanym, że na pełnym oceanie nieźle wieje i buja.
Ostatnim punktem charakterystycznym wyspy jest One Tree Hill, czyli miejsce stworzone do podziwiania zachodów słońca, które bez dwóch zdań na Hamiltonie były najpiękniejsze, jakie widzieliśmy w życiu. One Tree Hill leży powyżej mariny i okolicznych resortów, dzięki czemu można śledzić zachodzące słońce aż po sam horyzont. Na szczycie znajduje się bar z pysznymi drinkami, ławeczka i dużo otwartej przestrzeni, na której każdy znajdzie miejsce dla siebie. Na One Tree Hill można dostać się pieszo, ale też darmowym busikiem, który objeżdża całą wyspę. I pewnie dlatego codziennie są tam tłumy.
Cześć, my już jesteśmy na lotnisku. Yy, kończymy swoją Hamiltonową przygodę w Australii.
I zaczynamy nową, w nowym miejscu, nowy początek, nowa przygoda.
Dokładnie.
Zobaczymy, jak się potoczy.
Wyspa żegna się z nami deszczowo.
Tak, wyspa płacze, że wyjeżdżamy.
Yy,
My trochę płaczemy, trochę nie.
zobacz.
Ogólnie wrażenia mamy dobre.
Mamy bardzo dobre wrażenia. Zobaczyliśmy naprawdę kawał super przyrody.
Tak.
E, widzieliśmy wieloryby. E, chodziliśmy na super wycieczki szlakami, które są na wyspie. Trochę jeździliśmy bugiem, pływaliśmy promami, byliśmy na wielkiej rafie koralowej. E, widzieliśmy koale, kakadu. Generalnie taką czuliśmy naprawdę fajną Australię. No ale skończyliśmy nasze cztery miesiące pracy na Hamilton Island, potrzebne do kolejnego roku wizy i czas na nowy rozdział.
Czas na nowe.
Do zobaczenia w nowym miejscu.